Stany Zjednoczone są gwarantem naszego bezpieczeństwa, a następnie jego minister wyprawia to, co wyprawia. Naprawdę.
No to powinniśmy klaskać cały czas.
Wstyd. Wstyd.
Pani się martwi Tuskiem, bo to jest dyktator.
Nie, ja martwię się o Polskę, panie ministrze.
Powiem szczerze, że e, po wysłuchaniu przemówienia pana Dariusza Mateckiego e, bardzo wątpię w jego winę.
Chciałam panią zapytać o kwestię dotyczącą tego oszusta.
Dałam oświadczenie i proszę się zapoznać z moim oświadczeniem i z prokuraturą.
Ale pani poseł, ale dlaczego pani mu legitymację zrobiła tutaj na parking? Nie, tej przepustki na parking to nie pani?
Głośniej, głośniej pani, pani dziennikarko, głośniej proszę krzyczeć.
No ja pytam.
Mam wrażenie, że tego człowieka nie znam. Takie mam wrażenie, bo przyglądałem się tam chociaż na, na, tym, na tych zdjęciach, że tak, ale tak, ale ja chyba nie miałem tej przyjemności z nim się spotkać i
Prezesa
Herszt intelektu, czyli słynny Kuźmiuk, dosłownie wyje, bo inaczej nie sposób określić sposobu odpowiedzi na zadane mu pytanie, czemu wpisuje się także i on w zdradziecką narrację posłów PiS, którzy wciąż po tygodniu nadal krytykują polskiego ministra, a stają po stronie Donalda Trumpa. Także dzisiaj słynny Fritz, a więc członek prawego skrzydła tak zwanej Konfederacji.
Szczerze, że e, po wysłuchaniu przemówienia pana Dariusza Mateckiego e, bardzo wątpię w jego winę.
Członek znów tak zwanej Korony Polskiej zapowiadał, że ich głównym celem jest rozliczanie
To jest, to jest
Pyta, to A pan czytał ten post dotyczący jakichś zarzutów?
polityków za bezprawie i wywracanie stolika. Tak go wywrócił, że dziś ostentacyjnie broni Mateckiego, a w głosowaniu nad jego aresztowaniem pomógł pisowcom w tym, by jednak byli bezkarni.
Przepraszam, e, z tego co wiem, podczas obrad komisji poprzednio, poprzednio.
No to na koniec galop posłanki Arent, która ucieka przed odpowiedzią na pytanie. Dosłownie, bo biega po Sejmie i kryje się w sejmowych kuluarach, po to by nie odpowiedzieć dlaczego, na jakiej podstawie i w oparciu o jaki przepis wyrobiła przepustkę swojemu kochankowi na poselski parking. Z pomocą, a właściwie z odsieczą przychodzi jej Gliński, który zagłusza dziennikarkę Justynę Dobrosz-Oracz, ale mikrofon w końcu trafia także przed oblicze Telusa, który podobnie jak każdy pisowiec stosuje jedną prostą zasadę pisowskiej, prymitywnej, ale jakże mafijnej omerty. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na podsumowanie dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Oczywiście na starcie gorąca prośba do Państwa, to by kliknąć łapkę w górę, ten kciuk do góry, on jest tu na dole i o to, by napisać komentarz, bo właśnie w ten sposób pomagacie nam Państwo docierać do nowej widowni, nad czym pracujemy i za co bardzo wszystkim Wam dziękujemy. Oj, niech Państwa nie myli i nie zmyli, że nie było posiedzenia Sejmu. Wszak na sejmowych korytarzach dużo się dzieje, a to być może dlatego, o czym dziś piszemy w checkpress kropka p l, że Sejm wprowadza nowe kary dla posłów za nieobecności w Sejmie. Będzie można stracić niemałe pieniądze, bo nawet dziewięćdziesiąt procent uposażenia, co sprawi, że być może nawet część z nich po prostu stanie się bankrutami.
Moralnymi duża część już jest, ale finansowymi jeszcze nie do końca. Skupmy się jednak na detalach i skąd tyle nagrań dziś z Sejmu. Ano, szanowni państwo, z tego powodu, że pisowcy cały czas kontynuują swoją zdradziecką narrację, krytykując polskiego szefa M S Z Radosława Sikorskiego, który działając w imieniu Polski, ale także narodu za naszej wschodniej granicy, załatwił dwoma postami kwestię Starlinków, za które Polacy płacą ponad pięćdziesiąt milionów złotych. Zdaniem wszystkich pisowców to i tak nas nie uprawnia do tego, by mieć jakąś roszczeniową postawę. Ich zdaniem po tym, gdy nas ktoś zruga, kto nas ktoś obrazi, musimy jak zwykle nadstawić drugi policzek. Problem w tym, że ten drugi raz to już kolejny raz, gdy pisowcy udowadniają, że mają za nic interes Polski, a tylko partykularne interesy U S A i PiSu interesują ich najbardziej.
Czy dla Prawa i Sprawiedliwości w tej chwili obowiązuje taka polityka Trump first? Cokolwiek się zdarzy.
Absolutnie nie. Jak, jakże to pani mogło przyjść do głowy?
No ale dokładnie cała, cała, cała pana opowieść.
Jakże to pani... Dla mnie obowiązuje polityka Poland first, pani redaktor.
No ale właśnie, ale tego nie słychać.
I zawsze będzie obowiązywała tak.
No ale tego nie słychać.
Tutaj jest ta flaga właśnie i to jest dla mnie główna, główny azymut, którym się kieruję.
No, pan Musk, cokolwiek by o nim nie powiedzieć, jest biznesmenem, poucza polski rząd, ktokolwiek by to nie był. Teraz sobie pan wyobraża, że Musk napisze, siedź chłopie cicho do waszego ministra spraw zagranicznych, polskiego ministra, a wy mówicie super, dziękuję, przepraszamy za Polskę?
Ale, nikt, ale ja bym nigdy tak nie powiedział.
No ale to pana posłowie tak napisali. Pisali e, między innymi pana koledzy w klubie parlamentarnym Prawa i Sprawiedliwości.
Jacy moi posłowie? Ja nie mam żadnych posłów, ja sam jestem posłem, nie jestem szefem klubu. Mo, mamy, mamy...
Pan poseł Jabłoński, dyplomatolog. Pani poseł była minister zdrowia, dziękujemy, thank you Musk. Nawet po angielsku tak pisali.
A nie, to, to tutaj proszę, proszę rozróżnić dwie sprawy.
No to hello.
Pan minister Paweł Jabłoński, mój dobry kolega, oceniał Radosława Sikorskiego. Ja ta, ta ocena tego, co pisał Radosław Sikorski, jest skrajnie krytyczna.
Ale po tym, co zrobił Musk, no.
Tu się zgadzam z Pawłem Jabłońskim.
Napisał prawdę, prawda, minister Sikorski.
Pani, pani redaktor, nie, nie napisał prawdy.
To rząd PiSu przecież zgodził się na to, żeby pięćdziesiąt milionów rocznie dolarów Polska płaciła za Starlinki. To to nie jest prawda?
Pani, pani redaktor, po, po, pierwsze, po pierwsze płacimy tylko część tych kosztów.
Przecież to PiS podjął taką decyzję. No ale pięćdziesiąt milionów dolarów.
No dobrze, część tych kosztów i Musk na to zwrócił uwagę. Po drugie, <laughs> płacimy.
Ale płacimy, prawda?
I po drugie, nie, pani redaktor, płacimy tylko część.
No, czyli prawda.
Premier w piątek mówił o tym, że Stany Zjednoczone są gwarantem naszego bezpieczeństwa, a następnie jego minister wyprawia to, co wyprawia. Naprawdę.
No to, ale to powinniśmy klaskać cały czas?
Wstyd. Wstyd.
Że powinien być grubo skórny i nie reagować.
Ale podoba się panu, że ktokolwiek mówi do szefa polskiego M S Z, jaki, kimkolwiek by on nie był, cicho bądź, jesteś małym człowieczkiem.
Panie redaktor, w polityce ja się przyzwyczaiłem w tej chwili od trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego do takich rzeczy, że to, co zrobił dzisiaj Musk, to jest drobiazg.
Czy pan jest w grupie tych, którzy jednak są ostrożniejsi w stosunku do Donalda Trumpa? W weekend mówił, że nieważne, czy Ukraina przetrwa, czy nie, on ma taki przychylny stosunek do Rosji. To jest cytat z niego.
Pani się martwi Tuskiem, bo to jest dyktator.
Nie, ja martwię się o Polskę, panie ministrze.
Zauważcie Państwo, że co by się nie stało, jak Amerykanie by Polaków nie obrazili, jakby nam nie ubliżali, oni wciąż będą na tej pozycji brudnego od błota politycznego badziewia, takiego podnóżka Trumpa, który cały czas ktoś będzie traktował z góry. Ja Państwu opowiem o ciekawym doświadczeniu. Kiedyś grupa naukowców na uniwersytecie bodajże Yale pokazała zwykłym przestępcom zdjęcia tych samych przypadkowych ludzi i zapytali ich, prosząc, by wskazali palcem na tych, wobec których mogliby się dopuścić przestępstwa. I uwaga, wszyscy ci ludzie, nie znający się w ogóle, zawsze wskazywali te same jednostki. Jednostki, które pokazywały strach, które pokazywały jakąś obawę. Jak inaczej niż w ten sposób porównać do, tą sytuację do pisowców, którzy cały czas stawiają się w takiej poddańczej pozycji, takie państwo lenne, jakie chciałby nam zafundować PiS, i mają świadomość, że zarówno Trump, jak i Musk mają ich głęboko, wiadomo gdzie, użyjmy ładniejszego określenia, w głębokim poważaniu, a ci i tak stawiają na szali interes Polski tylko po to, by coś ugrać, może jakiś jeden post czy dwa Muska przed wyborami. Puknijcie się w głowy, dyletanci, zastanówcie się, co robicie i jak bardzo kompromitujecie pal licho, że siebie, bo tu dużo się nie musicie starać, ale swoją ojczyznę. A co Państwo sądzicie o słowach i zachowaniu pisowców? Zachęcam do komentowania, szczególnie wypowiedzi i tonu tego przekazu, jakim podzielił się z nami dzisiaj słynny Kuźmiuk. Temat numer dwa dzisiaj to Fritz. Przypomnę Państwu, to członek wcześniej Konfederacji, Raszy, później okazał się członkiem tego prawego odłamu tej partii, a więc Korony Polskiej. Zasłynął z tego, że broni em, Gietrzwałd przed budową słynnego sklepu z literą L w nazwie. Ten sam poseł, który mówił o duchu zmięty, to ten sam człowiek. Ten człowiek przez ostatnie lata, bo szedł z takimi wyświechtanymi, po prostu kłamliwymi, pękającymi od hipokryzji cytatami, że jego misją i partii jest to, by rozliczać polityków przestępców. No i co, Fritz? Jak ich rozliczyłeś? Tak ich rozliczyłeś, że zwykły przestępca, którego taśmy wczoraj również i my opublikowaliśmy, po prostu przerabia cię w kilka minut, a ty plujesz na własnych wyborców i po prostu głosujesz za zapewnieniem bezkarności zwykłemu mafiozowi. Jak argumentował to pan Fritz, no uprzedzam, że duch zmięty to przy tym pikuś.
To sąd rozstrzygnął, czy ten Matecki powinien być w areszcie i odpowiadał chociażby na zarzuty, że brał pieniądze w kopertach.
Ja mam możliwość odpowiadać tylko za siebie i powiem szczerze, że po wysłuchaniu przemówienia pana Dariusza Mateckiego E, bardzo wątpię w jego winę. To jest jedno...
No ale na jakiej podstawie pan to mówi? To jest słowo przeciwko słowu.
Nie, nie, on... on...
A pan czytał ten wniosek dotyczący, jakie zarzuty są mu postawione?
Przepraszam. Przepraszam, e, z tego co wiem, podczas obrad komisji dzień uprzednio, poprzednio, pan Matecki pokazywał całą stertę dokumentów i po, pozwolono mu, zdaje się, na przytoczenie fragmentów w wysokości jednej trzeciej, więc sama pani widzi, że nawet nie pozwolono.
Ale a, a, do, a czego dotyczyły te fragmenty, panie pośle? Czego dotyczyły te fragmenty, które przedstawił?
Ja uważam, że powinno być domniemanie niewinności, a nie przesądzanie o winie.
Ale panie pośle, czego dotyczyły te dokumenty? Czyli pan nie wie, jaka była jego linia obrony i w ogóle jak się broni?
Nasza...
Jakiego zarzuty dotyczyły dokumenty, które przedstawił?
Jeżeli... Ja bardzo przepraszam, jeżeli mamy wątpliwości jakiejkolwiek natury, nie, to nie chodzi o niewiedzę, to chodzi o domniemanie niewinności.
Czyli nie wie pan, panie pośle. Dobrze, to ja panu... Nie, no, no chodzi, bo być może pan po prostu nie był przygotowany do tego głosowania. To ja panu wytłumaczę. Te do...
Proszę mnie nie pouczać. Bardzo dziękuję.
Panie pośle, no ale no przecież wy mówicie, że nie mogą być politycy bezkarni, a takie głosowania powodują, że de facto są. Panie pośle.
I nie łudźmy się, że on wysłuchał tego, co mówił Matecki. Czy że jemu zrobiło się żal Mateckiego? Nie. Jeden powód jest najbardziej oczywisty. Łączy ich jedna więź, ten sojusz przestępczy, ta, to spoiwo, czyli my was nie rozliczymy, a pomożemy, ale gdyby nam się podwinęła noga, nawet ze szkodą dla Skarbu Państwa czy zwykłych obywateli, to także możemy na was liczyć. Nie jest to nic innego niż współudział i dziwię się, że żaden sąd na to jeszcze tak nie patrzy, no bo jak można nie określić mianem współudziału głosowania za immunitetem gościa i zakazem jego aresztowania, choć sąd i prokuratura mają jasne dowody, klarowne nagrania, taśmy, komunikatory, które wskazują na to, że jest to zwykły, pospolity drań. No ale z tą myślą Państwa też zostawiam i zachęcam do komentowania także i tego nagrania. Jestem ciekawy, co Państwo myślicie o postawie posła Fritza, no i o tym, dlaczego dzisiaj nie traktujemy tego typu hucpy jako właśnie pomocy bandycie w tym, by uniknął odpowiedzialności, czy chociażby by nie musiał odpowiedzieć na oczywiste pytania prokuratury. Zachęcam do komentowania także i tej wypowiedzi. Temat numer trzy dzisiaj to przypomnę Państwu afera sprzed kilku tygodni, dużo o niej też w checkpress kropka p l pisaliśmy. Posłanka Iwona Arent zrobiła sobie po prostu romans w Sejmie, romans z gościem, który no, w jakiś sposób omamił ją na tyle, że rozkochał ją w sobie, a zależało mu tylko na jednym, na tym, by mieć przebicie, jakieś przejście do polityków związanych właśnie z PiS-em. Posłanka była tak zakochana, że nocowała swojego gacha w pokoju hotelowym, nawet wyrobiła mu wjazdówkę na sejmowy poselski parking. Sprawa się rypła, wszystko wyszło na jaw, a jak coś w PiSie wychodzi na jaw, to jak zwykle ludzie, podobnie jak państwo, także wyborcy tej mafii nie mogą liczyć nawet na żadną odpowiedź.
I jeżeli myślicie Państwo, że tym razem było inaczej, że naszła i jakaś refleksja, no to co ja będę spoilerował? Zobaczcie i ocencie sami.
Chciałam panią zapytać o kwestię dotyczącą tego oszusta.
Dałam oświadczenie i proszę się zapoznać z moim oświadczeniem i z prokuraturą.
Ale pani poseł, ale dlaczego pani mu legitymację zrobiła tutaj na parking? Nie, tej przepustki na parking to nie pani?
Głośniej, głośniej pani, pani dziennikarko, głośniej proszę krzyczeć.
No ja pytam, jak to jest możliwe, że w czasach rządu PiSu ktoś, kto nie miał nawet podstawowego wykształcenia, robił taką karierę?
No panie redaktor, no jeszcze raz powiem, mnie to zszokowało, zaskoczyło mnie. Mam wrażenie, że tego człowieka nie znam. Takie mam wrażenie, bo przyglądałem się tam chociaż to, na, tym, na tych zdjęciach, że tak, ale tak, ale ja chyba nie miałem tej przyjemności z nim się spotkać i dzisiaj dobrze, że nie miałem przyjemności.
Prezesa Kaczyńskiego podobno.
Najbardziej żenujący był oczywiście Telus, który choć nikt go nie pytał o to, czy się z tą osobą spotykał, on z góry wyprzedza pytanie, próbując niejako zdjąć siebie odium tej odpowiedzialności politycznej, wizerunkowej za kooperowanie z tego typu po prostu łajzą, łajzą, głupkiem, no możemy tak śmiało mówić, jest to oczywiście termin szeroko rozbudowany, ale jeżeli ktoś nie był w stanie skończyć podstawówki, nie liceum, gimnazjum czy technikum, nie był w stanie skończyć podstawówki, a dla pisowców jest takim autorytetem, że chcą robić z nim biznesy, to myślę to najlepsze świadectwo, jakie pisowcy sami sobie mogli wystawić. Adam Bysiek za teraz dziękuję. Oczywiście bardzo proszę Państwa o to, by kliknąć subskrybuj nasz kanał, bo dzięki Waszej subskrypcji my go rozwijamy, a Państwo razem z nami codziennie poszerzacie archiwum bezprawia i niesprawiedliwości oraz zwykłych bandyt suwerennej Polski, konfiarzy i polskiej prawicy. Mamy też nasz portal informacyjny, to checkpress kropka p l, gdzie dużo codziennie piszemy o polityce, świecie i oczywiście o tym, co najważniejsze tu u nas w Polsce. Zachęcam też, by polubić nas na Facebooku, łatwo nas tam znaleźć. Wystarczy podobnie jak w Google wpisać frazę, domenę checkpress kropka p l i można kliknąć lubię to, a także dołączyć do naszej zamkniętej, wolnej od pisowskiego badziewia grupy dyskusyjnej. Adam Bysiek za teraz dziękuję, zapraszam na później, jak zwykle widzimy się tuż po godzinie szesnastej trzydzieści. Tymczasem dobrego przed, pewnie dla części z Was już popołudnia i jak zwykle do zobaczenia. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.